Witam szanowne grono graczy. Ostatnio tutaj skończyliśmy. Witajcie w serii Aragami. Dzisiaj odcinek nazywa się Dźwięki Przeszłości, rozdział trzeci. Doszliśmy do skalistych wyżyn, skalistych gór. I mamy zamiar oczywiście dotrzeć w miejsce, gdzie pani Yamiko nas prowadzi. Hej, posłuchaj, Aragami! Co mam posłuchać? No tam strażnicy, zbliżają się do wyjścia na cmentarz. W naszym przypadku to raczej wyjście. Kurosu mówi, że znajduje się tu pierwszy talizman. Oprócz tego jest ich jeszcze 5, czyli musimy znaleźć talizmany, moi drodzy. Kruk, nazwałem go Kurosu. Pasuje mu, prawda? Kurosu, kruk? O, ładnie, ładnie. Jasne. Okej. Jak widzicie, tam jest strażnik. Oczywiście mamy teraz moc. Moc, która nam naprawdę się przyda. Oj, tu nie mamy cienia. Pamiętajcie, że jak stoimy w świetle, to tracimy nasze moce. Tracimy naszą energię duchową, wręcz bym powiedział. Czekajcie, czy tu możemy kropeczką sobie? <gasps> O, to nie było za dobre. Posunięcie. Będziemy musieli go zamordować chyba. Ach, zabójstwo z ukrycia. Patrzcie, patrzcie, jak ja to zrobiłem. No i teraz naciskamy B. Patrzcie, ukryty w cieniu. No to teraz naprawdę ta moc jest przepotężna moim zdaniem. To sprawia, że oni nie będą w ogóle no, zaalarmowani. Ale powiem wam, dźwięk dzwoneczka pięknie zadziałał. Dobra, przykucniemy sobie, możemy się teleportować na ścianę nawet. Okej, uwaga. Tutaj mamy jakiś cień. Nie za bardzo. Ale możemy się przeteleportować i tak na górę. Okej. Znaleźliśmy troszkę tak stromeczek cienia. <laughs> Okej. Tam jest jakiś strażnik dalej. Oczywiście tą grę możemy przejść bez mordowania kogokolwiek. I to mi się strasznie podoba w tej grze. Naprawdę dobre. Okej, prawdopodobnie ktoś będzie tu chciał tu przejść. Tam mam jeszcze strażników, oni się patrzą w tą stronę. Więc możemy się przeskoczyć. O, pięknie. Zrobimy cień wokół niego, no, ładujemy. Kurczę, chciałem go ukryć, ale tam nie możemy. Dobra, dobra, załadujmy dużo tego cienia. Spróbujemy go ukryć w cieniu. Okej. I teraz B, B, B. Nie, nic. Nie, nie damy rady. Dobra, to w takim wypadku musimy bardzo szybko zadziałać. Bardzo, bardzo szybko zadziałać. Uwaga. Uwaga, uwaga. Czym dalej, tym lepiej dla nas.
Okej, pięknie, piękne zabójstwo. A tutaj po prostu <laughs> jestem duchem, wiecie, The Wrath i tak dalej. Duchem zemsty to. Jak to duch zemsty? Mszczę się. <laughs> Słuchajcie, damy C. Wtedy wiemy, gdzie mamy iść. Ale tam jest coś 153 metry po drugiej stronie. Widzicie to? Jest coś interesującego. Tak więc dobrze. Przeskoczymy może tam dalej. O, tu jest koleś. Skoczymy tutaj. <gasps> Jest więcej gości. O, elegancio. Dobra, tu jest jakiś taki opancerzony gościu, taki konkret. Widzę, że ci mają muskuły takie, że nie pogodosz. Dobra, przeskoczymy tam. 130 metrów. 130 metrów w tamtą stronę. Prawdopodobnie to jest w ogóle gdzieś tam daleko. Hej, hej, hej. Dobra, dobra, to jesteśmy bliżej tutaj. Koło nas jakiś gościu chodzi. 7 metrów. O! Przejść na cmentarz. Dobrze. Tak też uczynię. Kto żyw? Jak długo już tu tkwimy? Nie mam pojęcia, mam wrażenie, że całe wieki. Moja rodzina pewnie zapomniała, jak wyglądam. <laughs> Fajne teksty. Skoro masz kogoś, kto na ciebie czeka, to dlaczego nie wróciłeś do nich po zakończeniu wojny? Głupku. Po tym, jak Imperium Nishoku zgłodziło Bractwa Światła, wróciliśmy silniejsi, ale nie widzisz, że ten pokój jest niepewny? Jedno potknięcie i konflikt wybuchnie na nowo. Nie możemy do tego dopuścić. No popatrzcie. Gdyby wszyscy mieli twoją determinację, to byśmy pewnie wojnę wygrali. Pewnie kilka wojen byśmy wygrali. Okej. Gdzie jest nasz cel? 40 metrów, dobra. 40 metrów. O! A ja tam chciałem iść. Gdzie ja kurde jestem? Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Tutaj, tam nie można wejść, tak? A może można? Słuchajcie, bo ja tak... Nie, nie można. Hoa! Ciu! Nie macie! Yeah! Byłeś i cię nie ma, a mnie też już nie ma. Ale ta gierka jest fajna. Naprawdę, przecudowna jest, przepiękna. Klimacik ma niesamowity i warto posłuchać, co ci goście też mówią, żeby mniej więcej dowiedzieć się czegoś o fabule tej gry. Dobra, jesteśmy tu w cieniu. Może zadzwonimy tutaj?
<laughs> W krzaczory. <laughs> Kapliczki. Liczba użyć technik cienia jest ograniczona. Punkty na twojej pelerynie oznaczają liczbę dostępnych użyć bieżącej techniki. Podejdź do kapliczki, aby zyskać wykorzystane punkty techniki cienia. Aha. Tam jest jakaś kapliczka 11 metrów stąd. O, ale uważaj, jest jakiś... Tutaj nie muszę kontrola używać w krzaczorach. On i tak jest cały czas w cieniu, więc... Znaczy ukryty. Kontrol to jest kucanie, o to mi bardziej chodzi. A może wezmę tutaj dzwoneczkiem zadzwonię, nie, bo dwóch przyjdzie i będzie problem. Tam musimy dojść do tej kapliczki, która jest tuż obok. Okej, oni się odwrócili. A nie, jednak... B. O, o. Musimy się ukryć. Energii nam brakło. Dobra. Znajdź talizman. To idziemy na tamtą stronę. Okej, w krzaczory. <laughs> Super. Okej. Dobra, jesteśmy tam. O, uciekaj, uciekaj! Ale fart! Ale fart! Wszyscy dookoła są zaalarmowani. No fantastycznie. Kurczę, nie mogłem namierzyć tego obszaru cienia. Niestety. No i koniec historii. <laughs> Koniec historyjki. Okej. Czasami mogę szybko skoczyć, czasami nie. Okej, tam jest gościu pewnie po prawej stronie, tak? Okej. O, uważaj, uważaj, uważaj. Okej, ukrywam go, ukrywam go. Spójrzmy. Jest tam ten gościu. Uwaga. Nie możemy skoczyć za niego. Dobra. A tam jest jeszcze jeden gościu. I talizman jest z tamtej strony. Moglibyśmy pewnie szybko przeskoczyć jeden za drugim, ale dwóch gości obok siebie to jest jednak problem. Okej. Dobra, przejdziemy tędy. Tam jest gdzieś nasz...
No dobra. Zrobimy tam cień. O, tam ktoś idzie. Okej. Co zrobimy Hamu Harakiri? Zabójstwo z ukrycia. Ciu, nie macie. Elegancko. Ha! Ależ jesteśmy potężni. No chyba, że nas zabiją. <laughs> Dobra, teraz jest kolejny gościu do anihilacji. O, no ja tam widzę takie fajne miejsce na skok. Odeo. Okej, zniknął. My też znikamy. Dobra, nie zauważyli nas tam, na szczęście. Oczywiście krew została, jestem ciekaw, jak ona wpływa. Tak naprawdę. Dobra, gdzie mamy dojść? Tam, 51 metrów. 51 metrów. The dark side. <gasps> No, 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 no. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Tam jeszcze po prawej będzie koleś. Shidaiku. Zanim przyjdzie, to go ściągniemy. Nie było mnie tu. Nie było mnie tu. O, jest ten gościu. O kurczę, tam idzie jakiś gościu. Uwaga. Uwaga. A, elegancko! Dobra, chowamy ich. Go schować? Ach, tam jest kupę światła. Niestety. Nie mogę go, leży w świetle. Dobra, to w takim wypadku możemy sobie przejść może tamtą bramą, co? Tylko na razie jeszcze sobie zobaczę, gdzie jest ten gościu. Okej, on odchodzi, dobrze. My mamy się dostać tam. Okej, to przeskakujemy. Tu. Chodzimy tu do cienia. Tutaj. 9 metrów i tam jest 28 metrów. Okej. Nic tu nie widać. Będę skakał, więc tu go schowali. Okej, zobaczmy dalszą część historii. Zatem. O, jakieś dzwonki, te, które używamy niby, ale są wspomnienia. To chyba nasze wspomnienia.
Aha. Ona uciekła, tak? Znowu te wizje, tym razem było inaczej. Zdecydowanie inaczej, to było moje dzieciństwo. Twoje dzieciństwo? Nie spodziewałem się tego, to pewnie kolejny efekt uboczny rytuału. Więc ta dziewczynka to byłaś ty? Tak, te dzwonki należały do mojego ojca. Widziałeś, jak on i moja matka zostali zamordowani przez adeptów światła. Przez adeptów światła z armii Kaiho. Nie, to było przed powstaniem Kaiho. Przez tysiąclecia te ziemie były ciemiężone przez Bractwa Światła. Ciemiężone! Taiharo, Soi Gosen, Kaihiro, jedno po drugim. Zawsze udawało się nam ich odpierać, aż pojawiło się Kaiho. No wszyscy oni są tacy sami. To bezlitośni mordercy, bezduszni zabójcy młodych i starych. Interesujące. Yamiko. O, przepraszam, wzruszony. Wzruszyła się dziewczyna. Tę kaplicę wzniesiono, by uczcić moich rodziców, których ciał nigdy nie odnaleziono. Po ataku tych ludzi, tych morderców, nic z nich nie zostało. Nic poza tymi dzwonkami. To wspomnienie, czułem strach, czułem ból. Przykro mi z powodu twojej straty, Yamiko. Dziękuję, Aragami. No to przynajmniej teraz mamy wyjaśnienie, dlaczego możemy ich mordować. <laughs> Noś te dzwonki jak bransoletkę, mogą ci się przydać. Dobrze, ale oddam ci je, gdy tylko cię odnajdę. Dziękuję. No popatrz, popatrz. Czyli ci goście od Bractwa Światła to ciemiężyciele. Innymi słowy, co? Ciekawe, czy będą związane jakieś umiejętności związane z tą bransoletą. Uwaga, ktoś nadchodzi. I will. To świetna okazja użyć dzwonka, by zwrócić uwagę. Ciemiężyciele światła. Okej, dziwne, idziemy w tamtą stronę. Zdobyliśmy talizman, wracajmy, poszukajmy szlaku do lasu. Okej, szlak do lasu jest w tamtą stronę. Dobra. Kurczę, tam z tyłu idzie gościu.
No, gram coś normalnie. Ale myślisz, że mogę go zabić? Myślę, że tak. Okej, chowam go. Tam ci goście się nie ruszyli. Dobra, jestem w cieniu. Cień nie ochroni. Możemy tamtą stroną może iść. Mam iść tam, ale z drugiej strony. Czekajcie, zrobimy sobie tu trochę cienia. O, bo jestem widoczny. Dziś jest chyba symbolem królestwa i rodziny Kyuryu. O, masz rację, więc to jest królestwo Krypta. Może stoimy na grobach przywódców Nishoku. Tych samych, którzy są odpowiedzialni za śmierć tysięcy ludzi. No tak jak pewnie wy. Patrzcie, widzicie? Jak ładnie to wygląda. Duszek za mną goni też. Ale to jest piękne, powiem wam. Zaczynam bardzo doceniać japońskie legendy. Japońskie, chińskie. Bardzo ciekawe są. Może się bliżej tym tematem zainteresuję i opowiem wam później coś więcej na ten temat, co? Byłoby bardzo fajnie móc tworzyć odcinki Aragami i opowiadać troszkę o jakichś podaniach. Właśnie. Byłoby ciekawe. Okej, wody nie możemy tykać. Jest dla nas niebezpieczna. 90 metrów? Dobra, chyba możemy przebiec. Tutaj widzę jakieś wejście do góry. Możemy wejść tutaj? O, możemy. Patrzcie. Pomyśleli nad tym. 68 metrów, 24, to jest kaplica. Wow, fajna sprawa, że jednak jak sobie coś wymyślisz, to coś tam znajdziesz. KB. I mamy. Dobra, idziemy w dobrą stronę. Nie wiem, czy ten strażnik tutaj jest obserwowany. Idzie tu ktoś. Musimy się troszkę odsunąć. Chociaż on nas nie widzi, nie słyszy. Oni sobie będą tu kurde rozmawiać.
Boję się, żeby ten gościu się nagle nie odwrócił, rozumiecie? Tylko że on stoi w świetle w pewnym sensie. Jeżeli ja go zaatakuję, to... Dobra, po prostu go minąłem. To było najlepsze wyjście pod słońce. Aha, tędy nie mogę przejść. Okej, szybko rozeznanie. Idziemy tamtą stronę. Dobrze, jesteśmy coraz bliżej. Coraz bliżej. Ale nie spodziewałem się, że takie podejście jest do tych gości Emiko. Że jej rodziców zamordowali. Zimną krwią. No tam dużo było takich skrytobójstw. Masę wręcz bym powiedział. Bam. Okej, 16 metrów. No to co? <clears throat> Przydałoby się kogoś zwabić, nie? Pięknie. Bam, bam. Nie macie. I cię już nie znajdą! Okej, chowamy ich. Mamy wejście zapewnione. Jeszcze sprawdzę, co tutaj jest, bo to bardzo fajnie to wygląda. O, patrz. Zawsze lubiłem lisy. Moja matka śpiewała mi o nich, gdy byłam dzieckiem. Kurczę, a widzicie? To jest niesamowite, że właśnie znajdziemy jakiś punkt i nagle jakaś strona fabularna się włączy. Bardzo lubię to w grach, że jak coś cię zaciekawi, jest coś naprawdę fajnego, to kwiatki. To zawsze można coś właśnie odkryć dodatkowego, cząstkę fabuły, cokolwiek. Bardzo fajna sprawa. Okej, nie mamy energii, musimy wejść do cienia. I przechodzimy do kolejnej części historii. Więc moi drodzy, dziękuję za uwagę. Zabici przeciwnicy 12, no nie, no, trochę dużo. Bez alertu żeśmy przeszli tą grę. No raz nas zabili, niestety. Player spotted raz, minus 50, ale całkiem fajnie jest. Brak wykrycia plus 470. Coraz, coraz fajniej nam to wychodzi zdecydowanie. Tak więc dziękuję za uwagę. Dajcie znać, jak wam się podoba ta seria. Mnie, szczerze mówiąc, strasznie podoba się ta gra. Będę w nią grał, dopóki ją nie przejdę. Mam nadzieję, że ze mną będziecie tutaj wspólnie oglądać. No i oczywiście zachęcam do zagrania w gierkę, bo jest bardzo fajna, wciąga, klimatyczna. No i oczywiście jest zrobiona naprawdę artystycznie, wręcz można powiedzieć. Kurosu mówi, że następny talizman trzymają w jaskini leżącej głęboko w lesie. Bądź ostrożny, słyszałem, że wiele historii o duchach związanych z tym lasem. Myślicie, że będziemy walczyć teraz z duchami lasu? To byłoby interesujące, jakby właśnie duch Aragami zmagał się z innymi złymi duchami na przykład. Chociaż on jest w pewnym sensie zły, <laughs> to można powiedzieć. Tak więc dzięki za uwagę, do następnego, hej.